Jeden.
Bierz mnie w Rossmannie, moje ratowanie.
A w klasie zatańczę
No. Się, bierz mnie wszędzie, jak Boże. Nawet sobie Boże.
nawet proszę, nogi ci rozłożę. Gdy jesteśmy w Douglasie, dobrze jedź na kutasie, a w porze, Panie Boże, ręką jeśli położę. Teraz ty.
Robi mi dobrze i kończę na jej mordzie, a to lepsze zapachy niż w nowym komforcie.
Lepsze zapachy od nowego Hugo Bossa. Gdyby tylko mój, to wsadziłby mi do nosa.
Nie spuszczam się na regał. Wiesz, nie jestem taki, wolę prosto w usta albo na kłaki. Bierz mnie, aha.
Weźmy wracanie, moje ratowanie.
Bierz mnie, a nie <laughs>
A w Douglasie zatańczę na kutasie, bierz mnie przenieść o każdej porze.
jak Boże, nogi ci rozłożę.
Chodźmy, kochanie, do Rossmanna na zakupy.
Jak?
Tam za regałem wsadzi mi do zupy.
Aha.
Nie będę się psikać jebanymi nowościami. Ty będziesz mi kształcił między alejami.
Nie, nie.
Koniec.
Aha, tam, aha, dalej nie.